Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Tarnobrzegu. Ważnym dla nas dniu, w dniu, kiedy wdrażamy nowy system teleinformatyczny, kiedy kończymy z obsługą papierową w końcu, kiedy word przestaje funkcjonować w trybie awaryjnym, kiedy uruchamiamy nowe biuro obsługi klienta, które jest wyznacznikiem nowej jakości, nowego standardu obsługi klienta. I bardzo się cieszę, że w tym ważnym dniu dla WORD-u jest z nami pan marszałek Władysław Ortyl, marszałek województwa podkarpackiego. Bardzo proszę, panie marszałku.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałem wyrazić tą swoją obecnością zadowolenie z tego tytułu, że rzeczywiście innowacyjne rozwiązania organizacyjne mają miejsce i zastosowanie w WORD-zie w Tarnobrzegu. Chcę powiedzieć, że takiego typu działania będą podejmowane także w innych WORD-ach. Tu jest pewien model, pewien przykład do naśladowania. Myślę, że wszyscy mamy no, na celu i, i, i na myśli to, aby jak najmniej biurokracji, jak najmniej utrudnień dla wszystkich zdających, dla tych, którzy są egzaminowani, tak aby ten proces był jak najbardziej transparentny, czytelny, żeby można było skorzystać z wszystkich udogodnień, które, które tutaj są. Mam tu oczywiście też na myśli pewien efekt konkurencyjności, który każdy WORD musi walczyć o tych, którzy powinni u niego zdawać, którzy zachęcać do tego, aby te egzaminy odbywały się <clears throat> w danym miejscu. Te działania, myślę, przybliżają WORD do, do, do tego celu. Każdy ze zdających musi mieć komfort, musi mieć możliwość dobrej obsługi, aby ten procent i ilość zdających po prostu rosła, bo mamy na, na dzisiaj wiele z tym problemów, wiele, wiele działań. To nie są problemy tylko WORD-u Tarnobrzeskiego czy WORD-u Podkarpackich, to są problemy wszystkich WORD-ów w całym kraju. Ta sytuacja powinna się przez takie działania poprawiać i zmieniać.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie w takim hasłowym skrócie pokazać zmiany, które były dokonane w Wordzie od dziewiętnastego lipca, a więc od kiedy ja mam zaszczyt kierować tym ośrodkiem. Przede wszystkim dzień dzisiejszy, a więc wdrożenie nowego systemu firmy P W P W, to jest zakończenie Papierowej obsługi egzaminu, czyli cała obsługa egzaminu w moment rejestracji odbywa się już w formie elektronicznej. Jest to przede wszystkim usprawnienie i skrócenie czasu rejestracji egzaminu oraz wydania prawa jazdy. To wiąże się również ze zmianą bazy pytań, ze zmianą zasad przebiegu egzaminu teoretycznego. Od dzisiaj również żegnamy tak zwane klawiatury do obsługi egzaminu teoretycznego. Myślę, że obsługa na zasadzie myszki również będzie przyjęta przez naszych klientów w sposób pozytywny, bo były skargi na, na obsługę klawiatury, a więc w dniu dzisiejszym WORD przestaje funkcjonować w trybie papierowym. Jest to już pełne połączenie ze starostwami. W tym miejscu pragnę podziękować wszystkim wydziałom komunikacji, które przez ostatnie miesiące współpracowały z nami w tym trybie papierowym. Kolejne zmiany, które były uruchomione w naszym ośrodku od pierwszego września, to są jazdy próbne na naszym placu egzaminacyjnym z wykorzystaniem wszystkich samochodów, wszystkich kategorii. Cieszy się to dużą popularnością, nie tylko jeżeli chodzi o kategorię B, ale również o kategorie ciężkie, czyli samochody ciężarowe czy autobusy. W ten sposób nasi klienci mają możliwość zapoznania się z geometrią, z sytuacją na naszym placu egzaminacyjnym. Mamy nadzieję, że ma to wpływ również na obniżenie stresu podczas właściwego egzaminu. Kolejna nowość, która była tutaj uruchomiona jako jedyna w Polsce, w tej chwili już inne wordy nas naśladują, to jest egzamin próbny teoretyczny. Egzamin teoretyczny, który wciąż budzi duże emocje. Natomiast u nas uruchomienie tego egzaminu próbnego ma już wymierne efekty w postaci zdawalności. W miesiącu lipcu egzamin teoretyczny zdawało trzydzieści sześć i dziewięć procent osób, natomiast praca tej sali symulacji, naszego pracownika, który codziennie bezpłatnie przez osiem godzin tutaj pracuje z przyszłymi egzaminowanymi, dała rezultat za listopad w postaci czterdziestu czterech procent zdawalności egzaminu teoretycznego. Chciałbym powiedzieć, że jest to jeden z najlepszych wyników w Polsce, jeżeli chodzi o zdawalność egzaminu teoretycznego. Mamy nadzieję, że oczywiście ta zdawalność będzie, będzie rosła. Kolejna zmiana dotyczy możliwości zdawania na kategoriach, które Państwo widzicie na monitorach, kategoriach ciężkich przede wszystkim na osi-, na pojazdach ośrodków szkół jazdy. Również cieszy się u nas to zainteresowaniem osoby, które odbyły kurs na przykład na samochodzie ciężarowym, mogą przyjechać tym samochodem i u nas odbyć egzamin właśnie na pojeździe szkoły jazdy. Kolejnym takim elementem jest zmiana standardu obsługi klienta, czyli to, co dzisiaj Chcielibyśmy Państwu zaprezentować, co jest za naszymi plecami, a więc nowe biuro obsługi klienta. Taki standard obsługi klienta może się wydawać dla Państwa oczywistym, natomiast chciałbym powiedzieć, że jesteśmy pierwszym WORD-em w Polsce, który właśnie w ten sposób będzie obsługiwał swoich klientów. Za chwilę pokażemy, jak, jak to wyglądało wcześniej. Natomiast uruchomiliśmy również nową witrynę internetową naszego ośrodka, która oprócz nowej szaty graficznej i wielu treści merytorycznych wprowadza ułatwienia, nowe funkcjonalności, a więc możliwość rejestracji egzaminu przez internet, co również cieszy się dużą popularnością. Rezerwacja również miejsca na egzaminie, egzaminu przez telefon. Jesteśmy nielicznym WORD-em w Polsce, który w ten sposób dokonuje zapisu na egzamin. Jest to również wyjście naprzeciw oczekiwaniom naszym klientom, szczególnie tym, którzy dojeżdżają do nas z okolicznych miejscowości, tak aby nie tracić czasu, nie tracić pieniędzy na, na dojazd do naszego ośrodka. Jeżeli chodzi o biuro obsługi klienta, tak było kiedyś, a więc obsługa kasowa, szyba. Tak było jeszcze, można powiedzieć, czterdzieści osiem godzin temu. To, co Państwo widzicie za naszymi plecami, powstało podczas tego weekendu w tym miejscu. Przy Panu Marszałku chciałbym podziękować wszystkim moim pracownikom, którzy włożyli w ostatnich dniach bardzo dużo pracy i dziękuję mojej wspaniałej załodze, że jest przygotowana, jest otwarta na zmiany, na zmianę standardu i myślę, że ta zmiana również wśród pracowników będzie doceniona przez klientów tarnobrzeskiego WORD-u. Tak mamy w tej chwili, to również widać na żywo. Nasze biuro obsługi klienta od września jest również wspomagane systemem elektronicznej kolejki, a więc ten biletomat, który Państwo tutaj widzicie. Odeszliśmy od tradycyjnej kolejki, od stania, pobieramy bilet, jesteśmy proszeni. W ten sposób odbywa się to w sposób bardziej komfortowy, w wyższym standardzie. To oczywiście nie koniec zmian, które mamy zaplanowane, które przed nami w najbliższym czasie. Przede wszystkim ośrodek rozpoczął działania i przygotowania do wdrożenia systemu zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden. Ten certyfikat jest nam przede wszystkim potrzebny, abyśmy mogli otrzymać Kolejny certyfikat, a więc system przeciwdziałania zagrożeniom korupcyjnym. Jest to certyfikat, który będzie przyznany tarnobrzeskiemu WORD-owi przez niezależny ośrodek certyfikujący. Oczywiście przed nami wiele zmian wewnętrznych procedur, zabezpieczenia. Nie muszę oczywiście tłumaczyć, że takie ośrodki są narażone na szczególne działania korupcyjne, stąd zapowiadana ode mnie, przeze mnie od początku tarcza antykorupcyjna, która właśnie będzie wdrożona w tym systemie przeciwdziałania zagrożeniom korupcyjnym. Chciałbym jeszcze, Szanowni Państwo, powiedzieć o naszej drugiej działalności wynikającej z naszego statutu. Jest to działalność na rzecz poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego, to jest B R D. W tym roku tarnobrzeski WORD wydatkował na poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy na wsparcie dla strażaków ochotników, którzy dzisiaj jako pierwsi jadą do miejsca wypadku, na edukację dzieci, na edukację przedszkolaków. Również dla Państwa dzisiaj przygotowaliśmy pamiątkę dzisiejszego spotkania w postaci elementów odblaskowych kamizelek. Ja bardzo Państwu dziękuję, że na co dzień promujecie chodzenie w odblaskach. Dziękuję za tą współpracę, którą już mieliśmy okazję nawiązać. Myślę, że w przyszłym roku będziemy jeszcze mocniej promować chodzenie w elementach odblaskowych przez mieszkańców całego regionu. Nie tylko z, z, aby promować, że to jest modne, ale również z racji tego, że od jesieni przyszłego roku wchodzi obowiązek odblaskowy. Każdy mieszkaniec poruszający się w obszarze niezabudowanym będzie miał obowiązek chodzenia z elementem odblaskowym, dlatego my jako WORD będziemy prowadzić jeszcze więcej działań edukacyjnych w tym zakresie. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy pan marszałek jeszcze chciałby.
Jak Państwo widzą, te zmiany, które są dokonane i te, które są planowane, są no efektem, tak jak mówię, innowacyjnego podejścia do, do, do spraw związanych z egzaminowaniem, z wszystkimi działaniami statutowymi, które na WORD-zie ciążą z racji ustawowych obowiązków i ja je witam oczywiście z radością. Myślę też, że tak jak powiedziałem, będziemy te zmiany upowszechniać w pozostałych WORD-ach, tak aby no, nasze WORD-y w Podkarpaciu no, były transparentne, były pozbawione pewnych działań korupcyjnych i to myślę, że jest wszystko z korzyścią dla tych, którzy będą z usług korzystali. Te rzeczy są w warstwie jak gdyby merytorycznej, ale też widzą Państwo w warstwie wizerunkowej. To, co widzimy tutaj, jak wygląda to miejsce, jak się zmienia i te wszystkie działania są też, mogę powiedzieć, efektem naszych półrocznych półrocznego sprawowania funkcji w zarządzie województwa podkarpackiego. Chcemy to jako dalszy taki element pewnych podsumowań z racji tego takiego małego jubileuszu też dzisiaj Państwu zaprezentować.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo może jakieś pytania?
Jeśli można, Dorota Szczurek, Telewizja Miejska Stalowa Wola. Panie Marszałku, chciałam zapytać, bo pan dyrektor tu wielokrotnie podkreślił, że jako jedyni w Polsce wprowadzili wiele, wiele różnych ciekawych rozwiązań. Dlaczego Urząd Marszałkowski postanowił, bo to przecież wiąże się z nakładami finansowymi na pewno, wszystkie te działania, zlokalizować i zainwestować właśnie w ten ośrodek? Macie przecież inne ośrodki na mapie Podkarpacia i akurat wyróżnić tarnobrzeski. Skąd taka decyzja, że postanowiliście na ten ośrodek?
Znaczy, znaczy po pierwsze te jednostki się jak gdyby samofinansują, prawda? One w ramach swoich funduszy te wszystkie rzeczy i zadania statutowe robią, ale dla nas no, ośrodek tarnobrzeski jest o tyle też ważny, że mamy tu młodego człowieka, który, który swoje umiejętności, swoje doświadczenia wdraża no, w ten, w ten, w ten, w ten cały ośrodek. To jest ważna, ważna rzecz. Zawsze kiedyś trzeba w jakimś miejscu modelowe rozwiązania wprowadzić. One, jak to zwykle bywa, podlegają też pewnemu testowi i ocenie. No i potem będą upowszechniane, prawda? No, rewolucji nie chcemy robić wszędzie, chociaż ta rewolucja tu jest, myślę, pozytywna.
A to nie jest tak, że to się troszeczkę wiąże z poprawą wizerunku tego ośrodka po ostatnich sytuacjach związanych, no wiadomo, z aferą korupcyjną?
Znaczy, na pewno, na pewno nie jest to jak gdyby rzecz taka sama w sobie, prawda? Cel jest w ogóle poprawiać jakość, niezależnie od tego, czy były jakieś afery, czy nie. One gdzieś są już poza nami i ja chcę, żeby były jak najdalej. Odpowiednie organa się tym zajmują i, i to jest ich kompetencja i to wszystko zrobią. My po prostu idziemy do przodu i, i do tego nie wracamy, aczkolwiek wnioski z tego trzeba wyciągać, między innymi te działania, które tu są przygotowywane na przyszłość, myślę, że będą i powinny temu zapobiegać.
To jeśli można, bo nikt nie pyta, jak pan ocenia nowego dyrektora i tych kilka tygodni jego pracy tutaj w Tarnobrzegu?
Znaczy to z kilka miesięcy, nie kilka, nie kilka tygodni.
Przepraszam, kilka tygodni.
Ja myślę, że mogę ocenę naprawdę wystawić pozytywną i cieszę się bardzo, że te, tak jak powiedziałem, pewne modelowe rozwiązania stąd się tutaj zaczynają i tutaj będą, będą miały miejsce. I tak jak powiedziałem, chcemy te dobre praktyki upowszechnić w całym województwie podkarpackim. Państwo wiedzą, jak dzisiaj trudna sytuacja jest WORD-ów, jeżeli chodzi o ilość zdających, ilość osób, które chce Uczestniczyć w procesie uzyskania prawa jazdy, to ustawa i te regulacje, które zostały przez parlament przyjęte, znakomicie to jakby utrudniają. Jest to rzecz nowa, więc ona także musi, musi podlegać no, takiemu, musimy się otworzyć na, na te osoby, co ma tu miejsce i myślę, że poprawi to i wyniki WORD-u, i zadowolenie wszystkich zdających. I efektywność to jest ważna rzecz.
Ewa Lis, Radio Lejwa. Jeszcze pytanie do pana dyrektora. Panie dyrektorze, jak układa się współpraca ze szkołami jazdy w naszym regionie? Wcześniej bywało różnie, powiem tylko mówiąc w skrócie.
Myślę, że to pytanie trzeba byłoby zadać przede wszystkim szkołom jazdy. Ja staram się ze swojej strony nawiązywać jak najlepszą współpracę. Mamy zaplanowane kolejne spotkania ze szkołami jazdy. Na bieżąco również prowadzimy rozmowy. Chciałbym zapowiedzieć również, że od nowego roku w ramach wewnętrznej reorganizacji będzie tutaj osoba odpowiedzialna do kontaktu ze szkołami jazdy, która, można powiedzieć, będzie naszym takim przedstawicielem, tak aby wszystkie niejasności, wątpliwości czy jakieś skargi płynące ze szkół jazdy, aby one docierały, rozwiązywały. Ja chciałem powiedzieć również, że wiele tych rozwiązań, które są tutaj wprowadzone, są wynikiem właśnie wysłuchania opinii specjalistów w tej dziedzinie, a więc instruktorów, dyrektorów ośrodków szkół jazdy. Nie o wszystkim mówimy, zmieniło się również nasze otoczenie. Myślę, że zmieniamy również pewne przeszkody, bariery, które mogły sprawiać trudności dla naszych egzaminowanych. Ujednolicamy również system egzaminowania, zasady egzaminowania, tak aby nasi tutaj egzaminowani wiedzieli, czego oczekują nasi egzaminatorzy. Jest to praca wielomiesięczna, nie da się tutaj osiągnąć wszystkiego w krótkiej perspektywie, ale, ale ja przynajmniej oceniam tą pracę pozytywnie. Mam nadzieję, że również ze strony ośrodków taka ocena byłaby wystawiona w stosunku do mojej pracy i do, do pracy ośrodka.